Zachwyt, że nasza firma została nagrodzona w ten sposób. Bardzo się cieszę, ponieważ na co dzień poza tym, że przykładamy ogromną wagę do jakości naszych produktów, również ważna dla nas jest stylistyka opakowań. Dbamy szczególnie o to, żeby były eleganckie, praktyczne, podobały się naszym klientom, dlatego ta nagroda jest dla nas bardzo ważna. Na pewno będziemy podkreślać w naszych działaniach promocyjnych i marketingowych fakt, że zdobyliśmy tak cenną nagrodę. Polski kredens nawiązuje do tradycji okresu Młodej Polski, dlatego myślę, że pan Igor, twórca naszych opakowań, twórca grafiki, również czerpał inspirację z tej epoki. Tworzeniu produktu również towarzyszyło tworzenie opakowania, ponieważ, tak jak mówiłam już wcześniej, bardzo ważna jest jakość i powtarzalność produktu, jak również jego opakowanie, to w jaki sposób zostanie on przedstawiony klientowi.
Mhm.
Staramy się, aby jakość produktów i stylistyka opakowania były na tym samym miejscu. Epoka Młodej Polski, staramy się stąd czerpać inspirację, pięknie i stylowo pakować nasze produkty. Chcemy, żeby zdobywały uznanie na rynku w Polsce, jak również na rynku za granicą. Klienci są coraz bardziej wymagający, dlatego też staramy się sprostać ich oczekiwaniom i cały czas podnosić swoją jakość i wizualizację opakowań. Pierwsze wyróżnienie, które otrzymaliśmy, było wyróżnieniem międzynarodowym, natomiast to wyróżnienie jest dla nas szczególne, ponieważ dotyczy naszego krajowego rynku polskiego i dlatego sprawiło nam bardzo dużą przyjemność i radość. Dziękuję pięknie.
O zwycięstwie przesądziłem, przesądzi, przesądził e, może wzór graficzny, autorskie, autorska grafika, e, kolory, innowacyjność może w, te, w tej kwestii, w tej dziedzinie.
Mhm, mhm.
Tak mnie się wydaje. Myślę, że zamierzam wykorzystać tą szansę i chciałabym to zrobić jak najszybciej. Zainwestuję w siebie przede wszystkim.
Aha.
A jaka to będzie inwestycja, to może lepiej, żeby to zostało moją słodką tajemnicą. <laughs> Z dwa tysiące szóstego roku wtedy zaprojektowałam pierwszy raz opakowanie, które zresztą w tym konkursie było nominowane w kategorii opakowanie w ruchu.
Także było dużo zgłoszeń i były to bardzo dobre prace we wszystkich kategoriach. Powiedziałbym zaskakująco dojrzałe, ale być może to jest kolejny rok funkcjonowania konkursu i miejmy nadzieję, że on przynosi pozytywne, oczekiwane rezultaty. Konkurs inspiruje z jednej strony, prowokuje i daje szansę młodym ludziom, którzy wchodzą oczywiście w świat opakowań, Idą w kierunku profesjonalizacji i zawodowstwa, mają szansę zostać wykupieni po prostu przez producentów, przez dostawców, przez przemysł po prostu. I to jest bardzo dobra szansa dla, dla młodzieży, należy to rozwijać, bez względu na to, czy ta młodzież będzie pracowała w Polsce, czy poza Polską. To nie ma moim zdaniem większego znaczenia, ważne, żeby pracowała dobrze. I druga sprawa pokazuje, już jeśli chodzi o tak zwany konkurs w kategorii professional, po prostu najlepsze rozwiązania, a ponieważ w składzie jury są zarówno naukowcy, ale są również znakomici praktycy i to zajmujący się i designem, i, i handlem wysublimowanymi towarami, no to wydaje mi się, że jest to, jest to, jest to bardzo pożyteczny konkurs. Przede wszystkim nie ma naśladowcy, to jest może i dobrze.
Kategoria z szuflady, mimo tego, że są to koncepty. Myślę, że projekty te są już dość dobrze przemyślane w sensie tego, żeby mogły zaistnieć na rynku. Mój projekt jest wykonany, mimo tego, że jest ideą, jest wykonany powiedzmy w sposób, który pozwala na to, żeby to wdrożyć. A czy zostanie? No trudno powiedzieć. To się dopiero okaże. Pomysł podsunął mi mój syn. Ma w sumie cztery lata. Kiedyś postanowiliśmy zrobić coś wspólnie. Padło pytanie, co najbardziej lubisz. Powiedział, że mleko. Znaczy, wierzę, że tak jest. <laughs> Skoro mleko, to co? No to opakowanie na mleko. Odeszliśmy od kartonów kolorowych na rzecz formy i powstała butelka. Butelka, która ma dość specyficzny kształt, jak możecie zobaczyć, która generalnie spodobała się pierwiemu, potem po zastanowieniu się stwierdziłem, że może coś w tym jest. Potem pojawił się pomysł na to, żeby może jednak rzeczywiście pokazać go jakiemuś szerszemu gronu ludzi i pojawił się Art of Packaging, który bardzo cenię i dzięki temu otrzymałem wyróżnienie.
Bo przyznam, że nie wiedziałem, że odbywać się to będzie wszystko na takim poziomie i z taką dbałością o szczegóły. Przyznam, że my swoją markę traktujemy z wielką, że tak powiem, pieczołowitością i nie, nie przyjmiemy zaproszeń na imprezy, co do których nie znamy i nie mamy pewności, na jakim odbędzie się to poziomie. Tym razem muszę powiedzieć, że ryzyko nie było wielkie. Powiem, że wręcz przeciwnie, zaskoczyliście nas Państwo, nas Państwo poziomem, starannością i końcowym efektem. W filozofii Rosenthala jest hasło żyć ze sztuką. To znaczy, że nasz przedmiot to jest, krótko mówiąc, nie tylko naczynie do wypicia kawy czy herbaty. Nasz przedmiot, filiżanka, to również małe dzieło sztuki. A małe dzieło sztuki powinno Być również opakowana zgodnie z poziomem tego, co z sobą niesie.
Impression is, is very good. It was a perfect show, and I think the world of packaging in Poland is changing very much. It's going on, it's going forward, and there were a lot of interesting projects, and I enjoyed actually very much the debuts, because there were a lot of interesting and nice ideas, and also well done, and also not too complicated for packaging. That's very important, that you can do some packaging which is very complicated and cannot be produced. Perfect packaging. One example was the bottle for the mineral water. I think that's perfect packaging. Very good and pure design, and it's a mass product. It's, it's well done, it looks good. So that's a very good example of packaging, for instance.